Hej, elo widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak narysować kostkę. Taką pustą w środku, może być nawet Rubika. Wkładamy to tu. Klikamy, jaki mam wkład, ja mam akurat P L A, o, klikamy tu, żeby zaczęło się rozgrzewać. Wybieramy temperaturę, ja chcę mieć dwieście pięć. Jest już dwieście pięć. Tu, tędy się kontroluje prędkość, a tędy wylatuje oczywiście tą końcówką. Teraz wkładamy. Niech to mam mało tego koloru. Hmm. Czekajcie chwileczkę. Jestem. Mamy już kolor. Wybrałem akurat błękit. Niech to, o, wsysnęło się. Trochę trudno się robi taką kosteczkę. I to trzeba oderwać. O. Będę miał czystą karteczkę. No, zielone. <laughs> A. I teraz powolutku rysujemy kostkę o dobrym wymiarze. No. Taki wymiar powinien być dobry. No, niech będzie taki. I teraz trzeba to tekst zamalować po wszystkich bokach. Hmm. Ja nieraz taką robiłem kostkę, ale zawsze coś wychodziło graślawo, bo ta ostatnia ściana wychodzi graślawo, bo ym, jest taka zamknięta. Tak to ujmę w słowa. No, jak na razie to leje się. Hmm. Nagrywam odcinek jeden po drugim jak na razie. Przed chwilą y, narysowałem trzy rzeczy pod rząd. Hmm, zaraz, Pokémon. Jest. Dowiecie się odcinku, który wrzucę. Ciekawy, który odcinek wrzucę pierwszy. Hmm, tak. Hmm. Hmm. Ja, ja cię kręcę, ale to leje się. Hmm. I jest. Dobra, jeszcze linijkę taką zrobię.
Od razu. No, oderwij się. A! I jest gotowe. To mam plan z tego zrobić taką kostkę do rzucania jak do gier. U, ciepłe, cieplusieńkie. Milusieńkie takie, cieplusieńkie jest teraz. I teraz nastawiamy. I rysujemy. Ścianę trzeba tak zrobić, że tu przykleić najpierw i to będzie się trzymać jedno do drugiej. Tutaj trzeba teraz na najwolniejszym na początku. No. Przyspieszenie. Brum. Mm, fajnie się tak rysuje. Proste. A, to jest takie fajne nawet, a... No nie wiem. Yy, podpowiem wam tylko, że w tamtym odcinku narysowałem Pokemona z pierwszej generacji. W pewnym odcinku yy, próbował zapobiec zniszczeniu kanionu, bo to by zalało cały las. Mm. O, tutaj się nie zakleiło, więc trzeba od drugiej strony. Może spróbuję od drugiej strony. Może się zaklei wtedy. Tak trzeba przy dole to. Ach, na dworze jest teraz u mnie wichura. Niestety wichura. A tutaj te miejsca, gdzie widzę, że prześwituje, to zamaluję. Łatwo tak zamalować i jest. Teraz to próbujemy zdjąć. Niech to nie da się tego zdjąć. Jest, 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 jest. Wreszcie się udało. Hmm.
Ja to też zrobię tako, jak i, tak jako timelapsik. Nie chcę. Papier nie chce się wytrzeć. Może nożyczkami jakoś tak? Nie. Chyba będzie, bo będzie teraz taki białowy, niestety. Teraz zrobię może tą warstwę. Niech będzie. Nie, zrobię no może tak, tak. Tak, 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 dobra. Zrobię teraz następną ściankę. U, ta ściana mi się wydaje, że jest bardzo mała, więc jeszcze pomalujemy tą. Teraz się odklei. Jest! Jest! Teraz jest dosyć równo. I ścianka. trzy, dwa, jeden. Szybki myk. Bum, bum. O. Trudno już tak rysować. Z każdą ścianką coraz trudniej się rysuje ją. Tutaj to jeszcze jest dosyć proste, ale już następna to będzie trudniej. Ta, potem tą kostkę narysuję na niej liczby. Na tamtej, co jest pewnie dużo papieru, to narysuj szóstkę, żeby tak więcej trochę zamalować. A, a nawet nic. <laughs> Hmm. Sigma, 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 Sigma. A piszcie, co chcecie w komentarzach, subskrybujcie, łupi. A mam do was sprawę. Taką jedną. Co by się stało, by każda osoba, która obejrzała ten film, oznaczyła w komentarzu Kushiego? To jest nasz, to będzie mój cel. Kushi albo Exio. H X I O. Teraz mamy, teraz oderwujemy. Nie chcę się oderwać, no kurczę, no. Jest, wreszcie, już. Ja już tutaj czuję, jest ten drugi czy trzeci odcinek, ja, ten długometrażowy odcinek, to czuję się jeszcze bardziej pewnie, więc dzisiaj to się czuję już dosyć pewnie.
Tu, tutaj trzeba każdy róg tak idealnie polać, żeby było zamknięte. Moją pierwszą kostkę dałem koledze. Więc... Mm, I chyba wiem komu... Pamiętam, że komuś miałem zrobić i chyba ją dam tej osobie. A, dobra. Mało widać. To siku, siku, pik! Pyk. Takie coś wyszło. No i odrywamy. Nie chcę się oderwać. Jak na razie działa. Więc teraz trzeba dostać tam daleko. Tutaj nie widać niestety, jak to zrobić, ale zrobię tak specjalnie dla was, o w drugą stronę. Zakleję o tym sposobem. Będę tak jeździł dookoła. U, skończyło mi się filament. Mam jeszcze jeden niebieski przy sobie, może go użyję. Więc znajdę tylko początek i już robię. Połamał mi się ten filament niebieski. Dobra. Sysło. Cudnie to na chwileczkę. Wreszcie udało mi się skombinować to. Trzeba teraz to tak ładnie owijać w obie strony. Nie można sfejlować ani razu. Pewnie jak ja to kiedyś oglądnę, to będę miał takiego cringe'a, jak ja wtedy mówiłem, no co ja się tak znałem, jakie ja filmiki puszczałem. Mm. Mm. No. Nie najgorzej ta kostka wygląda jak na razie. Hmm. I pierwszy raz będzie bez z tego, że zabrakło mi słowa.
O, niech to kończy mi się filament, ale dobra, już na tą część mi wystarczyło idealnie. Teraz mam jeszcze resztki takie małe. Zasoby mi zostają zawsze. Niech to się... Niech to trzeba to uciąć. Nie chce się uciąć. Jest, ucięło się. I teraz wkładamy. Włączę chwilę. Kostka jest trochę nierówna, ale to nic. Przecież nie będzie się nią grało. Chyba że ktoś to ogląda, żeby zagrać. No. La, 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 la. A tak w ogóle. Za niedługo dobiję dziesięć subów. Jak, jak teraz to nagrywam, to mam chyba siedem subskrypcji. Nie wiem, no. Ale jak na razie nagrywam siedem subskrypcji. No i jak dobiję dziesięć, to mam plan nagrać jakąś grę. Wy decydujecie. Piszcie w komentarzu. Roblox, Pokémon Unite czy y, gry na Poki kropka i o. Ale prześwietlu-, prześwitująca jest ta strona. Hmm. Jeżeli ktoś nie chce oglądać, to oczywiście ja zrobię z tego timelapsa. Takie max pięć minut, taki maksimum. To jest maksimum będzie, ale... No i jak mi się skończy, no powinno być już dobrze. Teraz wyjmujemy i zmieniamy na czarny. Tutaj zrobię... No to zaczynamy od szósteczki. Dobra, zbyt szybko. Na najwolniejszym to zrobię, bo tak to szybko strasznie i nie da się tym ko- kontrolować. Hmm. Trzy, dwa, dwa, jeden. I mamy już szósteczkę, no. Essa wdowie, essa. Szóstka zrobiona. Tutaj niech będzie... Tutaj zrobimy piątkę. Tutaj. Niech będzie piąteczka ładnusieńka. No, nie najgorzej mi chyba wyjdzie.
No pewnie takie, ja obstawiam, moim zdaniem to jest takie pięć na dziesięć. Nierówna kostka i tak dalej, dlatego piąteczkę sobie dałem. To może dobrze, nie wiem. Ale mm, no, pisz to, co mogę zrobić, jaki odcinek nagrać. Będą się odcinki pojawiać tylko w soboty i w niedzielę. Na weekendzie. No. Nie, małe szanse będą, że... Czekaj. Jakby tu... Dobra, tutaj dam jeszcze trzy. Prostej linii. Ale wieje mi za oknem. Boję się, że nie wy, żeby nie wyważyło szyby. Tak mocno wieje. Przewróciło takie wielkie dwie bele. No to ja się bardzo boję. Ja, ja się boję, że nawet i mnie zwieje. No szybciej. Dobra, wylewamy. Lejemy. I tutaj na środku wielka jedyneczka. Kostka Rubika tak się prezentuje. To pa widzowie.